Ostatnie dni były niezwykle pracowite dla Świętego Mikołaja. W niedzielę w Młodzieżowym Domu Kultury zorganizowano wioskę Świętego Mikołaja. Najmłodsi mieszkańcy naszego miasta mieli możliwość wzięcia udziału m.in. w dekorowaniu pierniczków, tworzeniu ozdób choinkowych czy malowaniu twarzy.
Wchodząc, zaczynamy od warsztatów, czyli można sobie udekorować pierniczek, można zrobić ozdobę choinkową, można zrobić kartkę naszemu świętemu Mikołajowi, za którą dostajemy prezent później. Jest także konkurs plastyczny na najpiękniejszą kartkę do świętego Mikołaja. No i oczywiście nasza scena z Mikołajem, gdzie można sobie zrobić zdjęcie, gdzie nasza cudowna pani fotograf Irina robi każdemu zdjęcie, które będzie dostępne na stronie u nas. Dzisiaj mamy tam puszeczkę z piernikami zrobionymi przez Koło Gospodyń Wiejskich w Tomaszowie i w zamian za wrzutkę do puszki, wspierając fundację, można sobie wziąć takie pierniczki do domu. Fundacja wspiera ogólnie społeczeństwo, aktywizujemy społeczeństwo, staramy się robić takie właśnie zgromadzenia, spotkania dla wszystkich z naszymi podopiecznymi. Zbieramy też zbiórki dla naszych podopiecznych oczywiście, mamy subkonta naszych podopiecznych.
W wydarzeniu brali też udział pomocnicy Mikołaja, którzy przygotowywali specjalne animacje. Z pokazem iluzji wystąpił Paweł Rułka. Każdy uczestnik wydarzenia otrzymał też upominek. W trakcie niedzielnego wydarzenia była możliwość wsparcia podopiecznych Fundacji Świętego Mikołaja poprzez dobrowolną wpłatę do puszki.